Siema, tu Santiago, witam oczywiście w CS-ie, w openingu mamy dzisiaj polowanie na Donga, Ding Donga, ale zanim pierwsza kapsułka, chciałbym Ci powiedzieć, że do wygrania masz rękawiczki za darmo, za 3 stówki są, gdzie one są, te rękawice? Ej no kurde, zawsze, tak mnie, o tutaj, dobra, tak mnie denerwuje ten CS. Tutaj masz rękawiczki takie, 3 stówki kosztują, są dla Ciebie, dla losowego subskrybenta, także subuj kanał, pierwsza linka w opisie, streamek masz 10 maja. Dobra, kupione kapsułki są, znowu muszę <laughs> scrollować. Dobra, jest. Pierwsza kapsułka leci, sprawdźmy, co wydropimy. Mam nadzieję na Donka. Nie wiem, jakie są jeszcze dobre te autografy, które są bardzo profitowe, ale dzisiaj spróbujemy zdobyć je wszystkie. Zanim to oczywiście g4skins, strona do otwierania skrzynek ze skinami do CS-a. Jeśli jesteś pełnoletni, możesz sobie zerknąć na stronkę. Santi7 kodzik daje Ci plus 5% do każdego depozytu i oczywiście skrzynkę Milspec na start, właśnie taką, możemy sobie ją otworzyć. Zobaczmy, co nam tutaj szczęście przyniesie, może lepiej niż nawet u Gabena będzie. Pamiętaj, że oczywiście tutaj masz na stronie bitwy, kontrakt, tryb kontrol również, sklep możesz sobie sprawdzać, wpłata skinami jest praktycznie w tym momencie bezprowizyjna. My lecimy kolejny opening, lecimy z openingiem. Oj, no nie, i obok holo, ten złoto tam było, no. A co to było za złoto? Fajny był jakiś ten autograf, ale nie rzuciłem oka tak do końca, to kogo to był autograf. Legend, okej. W ogóle niektóre te autografy są takie ciekawe dosyć, bym powiedział. O! Hoxy Poxy, Hoxy Poxy. No to kurwa, już clickbait mam, zaraz będziecie mnie jechać <laughs> za clickbait. Muszę was clickbaitować, ale to nie jest clickbait, bo dostałem. Pozdro. Chyba że dostanę jeszcze lepszą, to wtedy będzie inny clickbait. No ale holo to się nie zdarza na openingach, no. Tak szczerze? No u mnie? Widziałeś kiedyś holo u mnie na openingu, na odcinku w CS-ie? Naklejkę holo? Nie wiem, kiedy ostatni raz była. <laughs> A jak była, to może kosztowała ze złoty 50, więc w sumie była jeszcze strata na openingu. Dobra, no zerknijmy, może coś jeszcze poleci. Fit, obok fit był w holo, ten fit w holo nie jest jakiś drogi, bo na streamie go otworzyłem, mam tą naklejkę fita w holo. Muszę go sprzedać chyba, bo to nie jest za dobra inwestycja. Chop. Chopper. Fajny ten. To jest chyba kapelusz, nie? Całkiem, całkiem fajny pomysł na naklejkę. Jeszcze dwie zostały nam kapsułki do otwarcia. Sprawdźmy, może akurat coś dobrego poleci. No zobaczmy. Zajło, ale w papierze. Wygląda tak jak chiński alfabet, takie te znaki, nie? Czy mam urojenia? Tak mi się kojarzy trochę ta czcionka. Pozdro. Ostatnia leci, mam nadzieję, że dropniemy coś dobrego i dropimy. Historia lubi się powtarzać. Chop. Kolejny chopik. No niestety, no w CS-ie no to takie openingi właśnie są, kurde, no i <laughs> czekaj, bo mi minutnik mi dzwoni. Muszę iść, no, wyjąć żarcie z piekarnika. Nieważne, nieważne. Hoxy Poxy wyleciał, dzięki. On nie wiem, ile kosztuje, możemy zerknąć w sumie. Przy okazji. Ile on?
Hoxie. 2,30. Zwrócił nam dwie kapsułki. <laughs> No co, no tak to bywa. Dzięki za dzisiejszy opening. Wbijaj sobie jutro, bo są oczywiście codziennie. Trzymaj się, cześć, cześć.